Nowe S B C, paczka z ikoną i takie ikony dzisiaj dwie zobaczymy na odcinku. No słuchajcie, dwieście dwadzieścia tysięcy monet około trzeba wydać na to S B C. Ocenione jest tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no po prostu zależy, co się trafi. Można trafić straszną bryndzę i człowiek powie, że no kompletnie nie warto było. A można też trafić troszeczkę, troszeczkę lepiej, em, jakiegoś przyjemnego pomocnika, nie wiem, na przykład Petit. Myślę, że jest jeszcze kilka innych ciekawych kart, które tutaj można trafić. Emmanuel Petit, jak widziałem, że też był trafiany, no solidny środkowy pomocnik defensywny, takiego bym chętnie na swoim koncie przytulił. Ale na razie szybko leci ikonka u widza, tak najpierw na wróżbę, potem u siebie mam do dokończenia dosłownie jeden składzik. A tutaj, ojeju, Ian Rush, o matko, o matko. To nie jest dobry traf, to nie jest dobry traf z tych, które wymieniałem mniej więcej, co można trafić, to Ian Rush, potężny osiemdziesiąt siedem Walijczyk, no nie jest wybitnym tutaj trafem, niestety. Patrzymy na jego, na jego statystyki, trzy gwiazdki sztuczne, cztery gwiazdki słabszej nogi, to jest za mało. To jest za mało dla tego gracza, żeby robił aktualnie tutaj różnicę na wirtualnej murawie. Także patrząc na tą pierwszą paczkę, no nie siadło. Nie siadło niestety, także przenoszę się od razu właśnie na, na główne konto. Zerkniemy tam sobie. No dobra, jesteśmy już na moim głównym koncie. Zerknę sobie jeszcze tylko w Squad Battles, jak wygląda nowa drużyna tygodnia, żeby tak mniej więcej przyjrzeć, mieć, mieć też rozeznanie, co można w nadchodzącym weekendzie Champions trafić, ale w sumie co ja mówię? Co ja mówię? Jak to trafić? Przecież wiadomo, że z tych paczek z informami wypadają karty osiemdziesiąt overalla, więc już mówię, kto będzie w paczkach właśnie. Araujo, Wells, Matan, Morris, Kanse, no jak się dobrze trafi, to Santi Cazorla, może Amaiur Sarriegi, może Guendouzi osiemdziesiąt trzy, no a raczej nie ma co liczyć na zawodniczkę typu Caroline Graham Hansen, która przecież wygląda, wygląda kosmicznie dobrze w swojej karcie w formie. Czy jeszcze tutaj ktoś z takich zawodników, którzy mogą robić różnicę? Na pewno Szoboszlai wygląda ciekawie. Trossard, jak wygląda Trossard? cztery na pięć ma, cztery na pięć, więc to też jest coś, co... Yy, dziewięćdziesiąt cztery zwinności, coś, co u niego też fajnie, fajnie wygląda. No i tak chyba to tyle, jeśli chodzi o tę drużynę tygodnia. Także szału nie ma, szału nie ma w tej drużynie tygodnia. No ale pytanie, czy szał będzie w ikonie, którą tutaj mam do wymiany. Już sobie przygotowałem na webapie dwa składy, nie musiałem nikogo kupować, wszystko robię z klubu, także dwieście dwadzieścia tysięcy monet praktycznie przepalamy po to, żeby dostać właśnie pytanie, czy zawodnika do podstawowego składu, czy nie. Słuchajcie, jak, nieważne jak będzie, będę w miarę i tak jakby ukontentowany tym, że tydzień temu w takim S B C trafiłem go W, który dzisiaj dał awans do elitarnej, więc tragedii nie ma. Jeszcze tak tutaj gwoli ścisłości zerkniemy, słuchajcie, dokładnie jakie te ikony można trafić. Positions, versions, właściwie tutaj musimy all icons sobie dać, wszystkie ikony. No i teraz po overallu, prawda? Order by rating. Zajdziemy sobie od tych najgorszych, patrzymy. No No nie, no słuchajcie, no Zambrotta spoko, Gattuso gorzej, ale Campbell już też fajny, potencjalnie do trafienia, Essien jest super do trafienia, Ashley Cole jest fajny do trafienia, i Barnes też całkiem w porządku skrzydłowy, Frank Rijkaard, Nemanja Vidic na S O, tutaj to są fajne karty, no Fernando Torres na pewno byłby ciekawy do trafienia. Ja bym nie pogardził Frankiem Lampardem, do mojego składu by się przydał na S P D. No Zola osiemdziesiąt siedem to już naprawdę jest bardzo dobra karta i chyba, no nie licząc Torresa, to najlepsza tutaj, ale Petit, Makelele też fajne karcioszki, które można by trafić. No życzę wam takich trafów oczywiście, a u mnie co będzie? Przekonajmy się w takim razie. Ikona Max osiemdziesiąt siedem, czy będzie tak jak ostatnio? Szał ciał, bo jak trafialiśmy go W, to było kapitalnie. Pires chyba! Pires chyba wjeżdża, jak dobrze widziałem po fryzurze. Tak, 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 to musi być pan Pires. No to nie najgorzej. No to nie najgorzej. Mówiłem, że jeśli wjedzie Pires, to, to, to jest całkiem w porządku trafik. No ma cztery na cztery, metr osiemdziesiąt siedem wzrostu, różne pozycje może grać, bo na S P O również, prawa pomoc, lewe skrzydło. Tutaj dużo opcji do wyboru, strzelec finezyjny, więc bardzo dobry playstyle plus dla tego zawodnika. Panowanie nad piłką, no najgorzej z tą równowagą i zwinnością w przypadku Piresa, ale, ale ogólnie jest to bardzo dobry trafik, także narzekać nie mogę. Dajcie znaka, co u was siadło i do zobaczenia już jutro na nagrodach z Ligi Elitarnej. Będzie się działo. Na razie.